Tak pszczoły zapylają <clears throat> truska, truskawki u mnie na ogrodzie. Robią dobrą robotę. Tutaj ros-, rosną boróweczki. Na borówkach nie, nie widzę oblotu. Chyba bardziej jeszcze jest mało krzaków tutaj posadzonych. Bardziej oblatują. Bardziej oblatują chyba trzmiele, bąki. Tutaj dalej mam <clears throat> jeszcze aronię posadzoną. Na aronii widzę sporo pszczół, ale, ale w tym momencie truskawka jest najbardziej oblatywana. Tutaj z tych roślin ogrodowych w tym momencie. Tutaj fajnie rzepa kwitnie u mnie. Wczoraj trochę popadało i widzę, że pszczoły lepiej noszą. Tutaj są takie yy, rodziny wspomagające, od-, odkładowe, można powiedzieć. Tutaj jeszcze niedokończona moja pracownia. Miejsce, miejsce na uliki weselne, poidełko. A tutaj pszczoły na rzepaku pracują. Tutaj mam rodziny produkcyjne. No, ładny dzisiaj oblot jest. Znaczy oblot. Ładne są loty. Te najwyższe ule, one są puste, to są magazyny, więc nie warto się sugerować ich wysokością. Tutaj zostało mi y, zrobić jeszcze drugą warstwę wyrównującą kleju. Będzie można robić jakiś tynk, czy tam kolor kłaść na to. A w środku jeszcze wełnę wykładam.
Nie wiem, czy będzie widać. Ocieplany jest budynek od środka, od zewnątrz też wełna twarda, skalna była dana. W tym roku mam tutaj na tej głównej pasiece sporo rzepaku naokoło posianego. Niemal w każdym kierunku. Tu są od strony wschodniej ładny areał. No niemal ze wszystkich stron rzepak rośnie w tym roku. Tylko w tym roku te rodziny nie były za silne. To przedłużona wiosna dała im się we znaki. Brak lotów i pszczoły się nie, nie, nie rozwinęły na, na odpowiedni czas, ale jeszcze ten rzepak pokwitnie trochę. Mam nadzieję, że podgonią te pszczoły. W większości są na, na jednej nadstawce. Kilka rodzin jest na dwóch, ale, ale jeszcze są bardzo słabe. Czy słabe? No na ten moment. W tym momencie one powinny być na, przynajmniej na dwóch na, na nadstawkach już wszystkie niemal rodziny. Ale tak nigdy nie ma, żeby wszystko było tak, tak jak nam się chce. Rodziny mają swoje tempo, pszczoły mają kondycję taką, na jaką im i też i pogoda po pozwoli. Ale teraz właśnie widzę, że te pszczoły idą w siłę. W siłę, ładnie zbierają. Pod koniec rzepaku powinny, powinny nadrobić te zaległości. Co tutaj jeszcze ciekawego pokazać?
Bardzo fajne roślinki, o te polecam. Rozchodniki okazałe. Zrobiłem trochę tych sadzonek w tym roku. Będę, będę chciał ich trochę, je trochę rozsadzić, bo są bardzo fajnym pożytkiem, takim późnym, póź, yy, późnego lata, można powiedzieć. Wtedy, kiedy jest właśnie ta dziura pożytkowa, pszczoły oblegają te rozchodniki i myślę, że warto, warto bardzo je jak najwięcej rozsadzić, przynajmniej na, na tej pasiece. No, ładnie, ładnie chodzą. Rzepaczek jeszcze chyba pokwitnie może. Z półtora tygodnia do dwóch tygodni podejrzewam.